Cześć, cześć, cześć! Witajcie na kanale Słodko Słodka. Witam serdecznie nowych widzów i zachęcam do subskrybowania kanału. Dzisiaj mam dla Was coś ekstra. Ciasto szpinakowe z kremem truskawkowym. Jest to jedno z moich ulubionych wiosennych ciast. Ciasto szpinakowe z kremem truskawkowym jest przepyszne. Idealnie sprawdzi się do niedzielnej kawy, ale i też zrobi furorę na imprezach rodzinnych i nie tylko. Pamiętam, jak piekłam pierwszy raz to ciasto, ciasto szpinakowe leśny mech, wszyscy się zapierali u mnie w domu, że nie będą go jedli. A teraz jest to jedno z ulubionych ciast mojego męża. Potrzebne składniki: ciasto szpinakowe, trzy szklanki mąki pszennej tortowej, cztery łyżeczki proszku do pieczenia, pięć jajek, półtorej szklanki cukru, półtorej szklanki oleju, czterysta gramów szpinaku mrożonego rozdrobnionego, krem, jeden litr śmietanki kremówki, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, dwie łyżki cukru pudru oraz trzy opakowania galaretki truskawkowej. Dodatkowo owoce do dekoracji. Na ciasto ważne, aby wszystkie składniki były w temperaturze pokojowej. Szpinak rozmroź i odciśnij na durszlaku, dociskając łyżką. Jajka ubij z cukrem na puszystą masę. Jajek powinno być pięć, mi akurat trafiły się dwa z podwójnym żółtkiem. Gdy masa będzie już jasna i puszysta, zacznij wlewać olej. Następnie przesiej przez sitko mąkę z proszkiem do pieczenia i wsypuj stopniowo do masy. Na sam koniec wrzuć szpinak, zmniejsz obroty miksera i krótko wymieszaj tylko do połączenia. Ze szpinaku mrożonego kolor ciasta nie będzie tak intensywny jak ze świeżego, więc możesz się wspomóc odrobiną zielonego barwnika spożywczego w płynie.
Tak przygotowane ciasto wylej na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i piecz w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni około godziny na funkcji góra-dół bez termoobiegu. Po upieczeniu ciasto wyjmij na blat i pozostaw do wystygnięcia najlepiej na całą noc. Ciasto dobrze wystygnie, zetnij górę ciasta, następnie w malakserze rozdrobnij wierzch ciasta na okruszki. Możesz to również zrobić ręcznie, ale z malaksera okruszki wychodzą idealnie. Galaretki rozpuść w trzech szklankach wrzątku i odstaw do przestygnięcia. Około pół szklanki galaretki i pozostaw do całkowitego stężenia. Następnie pokrój w kosteczkę i wykorzystasz ją do dekoracji góry ciasta.
Śmietanki i serek wrzuć na pół godziny do zamrażalnika, następnie wrzuć do miski i ubij razem na puszysty krem. Pod koniec ubijania wsyp cukier puder do smaku oraz zacznij wlewać tężejące galaretki truskawkowe. Całość dokładnie wymieszaj mikserem na najwyższych obrotach. Tak przygotowany krem wylej na spód ciasta szpinakowego. Wyrównaj łyżką wierzch i posyp okruszkami z ciasta szpinakowego. Całość dopełnij ulubionymi owocami oraz pokrojoną w kosteczkę galaretką. Ciasto wstaw do lodówki, żeby dobrze ściągnęło. Najlepiej kroić następnego dnia.